To już niemal pewne. Do szkół wrócą obowiązkowe prace domowe. Ministerstwo Edukacji Narodowej Barbary Nowackiej czeka jeszcze na rekomendacje, ale powrót do oceniania prac domowych wydaje się nieunikniony.
Gdyby dzisiaj miała pani powiedzieć rodzicom, będą oceny czy nie będzie?
Gdybym miała dzisiaj powiedzieć rodzicom, powiedziałabym, że bardzo ich proszę o parę tygodni cierpliwości, kiedy eksperci przygotują, no bądźmy poważni.
Ale oni nie mają już cierpliwości.
Ale po co? A po co?
Mówią, że jest problem.
Panie redaktorze.
Od kwietnia ubiegłego roku decyzją minister Barbary Nowackiej prace domowe są nieobowiązkowe, a więc nieoceniane. Wystarczył zaledwie rok i 5 miesięcy, by pomysł Donalda Tuska i Barbary Nowackiej wyrzucić do kosza.
To jest absurd.
Rozwala totalnie polski system edukacyjny.
Działaniom ministerstwa sprzeciwiają się rodzice.
Idą w kierunku ogłupiania młodego pokolenia.
Ten de facto eksperyment na dzieciach już przynosi fatalne skutki.
To jest fatalna decyzja, która już źle wpłynęła chociażby na wyniki egzaminów ósmoklasisty.
To jest ze stratą dla dzieciaków. To jest również atak na autonomię nauczyciela i tego, jakie metody stosuje, jeśli chodzi o nauczanie swojego przedmiotu.
Według badania opinii blisko 60% ankietowanych opowiada się za powrotem prac domowych. Cel miał być szczytny – ograniczenie nadmiaru prac domowych, ale minister zamiast pomóc, zaszkodziła.
Uczniowie to wykorzystali do tego, aby zajmować się wszystkim innym, tylko nie nauką szkolną. Oczywistą rzeczą jest, że powtarzanie jest matką wiedzy i żeby ugruntować wiedzę, to nie wystarczy tę wiedzę tylko posiąść, ale również trzeba tę wiedzę ćwiczyć.
Innym eksperymentem wprowadzonym przez minister Barbarę Nowacką do polskich szkół jest edukacja zdrowotna. W części dotyczącej edukacji seksualnej zawierał elementy ideologii gender. Przedmiot jest obowiązkowy, chyba że rodzic złożył w terminie do 25 września oświadczenie o rezygnacji dziecka z zajęć.
Część treści w ramach przedmiotu edukacja zdrowotna to nie edukacja, a deprawacja. Treści kompletnie niedostosowane do rozwoju psychofizycznego dzieci, do ich możliwości percepcyjnych i wprowadzane całkowicie bez wiedzy rodziców.
W dodatku przedmiotu ma uczyć niewykwalifikowana do tego kadra nauczycielska oraz bez podręcznika. Z przedmiotu edukacji zdrowotnej swoje dziecko wypisała para prezydencka, ba, nawet europosłanka Lewicy Joanna Scheuring-Wielgus.
I on nas prosi, żebyśmy go nie zapisywali. Mówię o tym dlatego, ponieważ żadne dziecko w wieku 17, nie wiem, 18, 16 lat nie pójdzie na dodatkowe lekcje, ponieważ uczy się matematyki, fizyki.
Rodzice najlepiej wiedzą, co jest dobre dla swojego dziecka. Wiedzą to także rodzice, którzy pełnią ważne funkcje polityczne.
Jak podaje portal niezależna.pl, nawet państwo trzaskowscy wypisali swoje dziecko z edukacji zdrowotnej.
Rodzice i nauczyciele wiedzą najlepiej.
Pomysły tzw. Elit pod pozorem postępowości szkodzą dzieciom, gdy jednak sprawy rozpatrują prywatnie pod kątem własnych dzieci, tu kierują się po prostu dobrem własnego dziecka. Łukasz Żmuda, Republika.